Budżetowe telefony cały czas są bardzo ważnym punktem w portfolio każdego producenta. Dzisiaj na warsztat ląduje L G K osiem dwa tysiące siedemnaście. Niby na rynku jest bardzo dużo budżetowych urządzeń, ale nie każde z nich jest w stanie zagwarantować stabilną i szybką pracę. Jak będzie z L G K osiem dwa tysiące siedemnaście, jestem tego bardzo ciekawy, dlatego zapraszam Was na test. Tanie telefony kojarzyć się mogą z kiczem, niedopracowaną obudową, plastikiem, który aż krzyczy, że jest tani i należy do tych niewymagających. K osiem zrobiła na mnie na tyle dobre wrażenie, że wygląda lepiej niż K dziesięć dwa tysiące siedemnaście, który jest dosyć mocno plastikowym smartfonem. Och, przepraszam, według marketingowców jest to poliwęglan, bo słowo plastik jest passé. Testowany dzisiaj telefon ma rewelacyjne plecki z podłużnymi pręgami. Przez taki zabieg klapka jest delikatnie szorstka, ale pewnie trzyma się dłoni. Uwaga, można ją zdjąć i bez problemu wymienić baterię. Niby stara moda, ale żeby mieć sto procent pewności, że podsłuch w waszym telefonie nie działa, trzeba wyjąć baterię, a w smartfonach za kilka tysięcy nie jest to możliwe. Taka mała dygresja w kierunku osób, które mają coś na sumieniu. Jak już ustaliliśmy, wymienialna bateria to coś bardzo pozytywnego. Pojemność dwa i pół tysiąca miliamperogodzin pozostawia sporo do życzenia, nawet patrząc na podzespoły, które ten akumulator ma zasilić. Testy pokazały, że ładowarka pod koniec dnia to kompan nieodłączny, bo dwie godziny czterdzieści minut na ekranie to raczej słaby wynik. Z tyłu, jak pewnie zauważyliście, jest włącznik. Jest to idealna imitacja skanera linii papilarnych, z tym jednym problemem, że to cały czas imitacja. Przycisk jest fizyczny, więc o zabezpieczeniu biometrycznym musimy sobie zapomnieć. Na pewno zauważyliście, K osiem czerpie garściami z innych smartfonów L G. Ma też jedną bardzo ciekawą, unikalną cechę, a więc dosyć specyficzne ścięte krawędzie ekranu. Nie jest to klasyczne zaokrąglenie ekranu, ale musicie uwierzyć, że taki zabieg sprawuje się jeszcze lepiej. Dobra wiadomość jest taka, że szkło to Gorilla Glass trzy, to też nic dziwnego, że mój egzemplarz nie oberwał i nie złapał zarysowań. Pod szkłem jest oczywiście ekran, w tym przypadku przekątnej pięciu cali i rozdzielczości zaledwie H D. Jest to ekran in-cell, w którym połączono warstwy składowe ekranu, przez co oszczędzono na grubości, a sam plus dla użytkownika wynika z tego, że ekran jest bardzo blisko szkła, co prezentuje się elegancko. Z kolorami jest jak zawsze w L G ze średniej półki lub niższej. Blado. Kolory nie są nasycone, niezależnie czy to jest czerwień czy zieleń. Po kilku dniach użytkowania oko się przyzwyczaja, ale jednak gdy kątem oka widzimy u kolegi Super AMOLEDa, to jednak trochę tyłek ściska. Na plus w miarę dobre czernie i tryb czytania w nocy. Zanim dowiecie się o jasności, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, do uczynienia tego klikając czerwony przycisk pod filmem i zadzwoneczkowania, aby otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach, smartfonowych konkursach, porównaniach i innych dobrociach mojego kanału. Obiecana jasność to raczej pozytywny temat dla K osiem. Smartfon specjalnie nie wyróżnia się spośród innych urządzeń w tej cenie, no może trochę jest jaśniejszy. Na dworze nie powinniście mieć z nim problemów.
Patrząc na podzespoły można nieco skwasić minę, może nie jest to od razu mina taka jak po zdrowym kielonie wódki, ale wesoło też nie jest. Ośmiordzeniowy Snapdragon czterysta dwadzieścia pięć o taktowaniu jeden i cztery dziesiąte gigaherca powiedzmy jest adekwatnym procesorem w tej cenie, ale półtora giga ramu to zdecydowanie archaik. dwa giga to zupełny standard, poniżej którego wstyd w dzisiejszych czasach schodzić. Tyle miał Galaxy S cztery Mini cztery lata temu. Pamięć wewnętrzna oscyluje w granicach szesnastu gigabajtów, z czego system kradnie sześć i pół giga. Nie trudno policzyć, jest bida i trzeba wspierać się kartą S D. Idąc tym tokiem myślenia można byłoby już karać system i mówić, że to działać dobrze nie może. Tymczasem rozczaruję wszystkich rozgrzanych hejterów. K osiem dwa tysiące siedemnaście wywiązuje się ze swoich zadań bardzo skrupulatnie. W standardzie jest Android siedem zero i totalnie normalna nakładka L G bez żadnych wodotrysków. Nie ma tu co nas oczarować, są motywy, są podstawowe ustawienia i bardzo dobrze, nie ma też co przeciążać telefon. Podczas moich testów smartfon nie lagował, ale czuć było małą przestrzeń ramu, bo urządzenie szybko zapominało aplikacje zminimalizowane. Jest to jakiś minus, ale przypominam o cenie. Możecie ją oczywiście sprawdzić wchodząc w opis. L G oferuje menadżer telefonu, kosz na odinstalowane aplikacje, które jednym kliknięciem możemy przywrócić przez dwadzieścia cztery godziny od ich odinstalowania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania związane z systemem, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Zanim dowiecie się czegoś o aparacie, to obowiązkowa wiedza z zakresu muzyki. Do naszej dyspozycji jest jedynie jeden głośnik, który czysto nie gra. Jest średniej jakości, donośny, ale nic przyjemnego z niego się nie wydobywa, podobnie jak usta teściowej. Aplikacja muzyczna okrojona z equalizera wizualnie przyjemna, na słuchawkach smartfon daje radę, ale niczym specjalnym się nie wyróżnia. Zazwyczaj z aparatem w tej półce cenowej jest dosyć podobnie. Z tyłu czają się standardowe megapiksele w liczbie trzynastu. Światło dwa dwa nie będzie robić piorunujących efektów, ale jak popatrzycie na niektóre zdjęcia, są przyzwoite. Na niektórych również widać zamazania w pewnych miejscach, tak jakby ręka drgnęła podczas wykonywania fotki, mimo że nic takiego miejsca nie miało. Przybliżanie zdjęć to słaby pomysł, bo od razu widać agresywne odszumienie. K osiem robi dobre zdjęcia, jeżeli potrzebujecie zabrać na wycieczkę coś w Karkonosze zamiast dużego aparatu. Jedyne co drażni to bardzo długie wykonywanie zdjęć. Aplikacja aparatu jest do bólu prosta, tutaj nie można się zgubić lub czegoś nie zrozumieć. Działa to i na plus, i na minus. Analogiczna sytuacja była przecież w P R L-u, puste półki w sklepach powodowały, że jednak nie było problemu co wybrać, ale z drugiej strony jednak taka sytuacja mało komu pasowała. Selfie pstrykniemy aparatem o rozdzielczości pięciu megapikseli, nie muszę sprawdzać tego w specyfikacji, bo intuicja mnie na pewno nie rozczarowuje. Efekty po aparacie tej klasy są spodziewane, jest widoczne zaszumienie zauważalne przede wszystkim podczas wyboru wyższego poziomu wygładzenia twarzy. Selfie samo w sobie złe nie jest. Wideo nagrywane Full H D również trzyma poziom, momentami może są minimalne braki płynności, a ostrość chwilę potrzebuje, aby odpowiednio trafić, ale wszystkie pozostałe cechy na pochwałę. Szumów nie ma za dużo, kolory ładnie nasycone, pikselozy nie ma, można tym telefonem czasami coś nagrać. Znalazł się również moduł N F C do płatności mobilnych, a cena wcale na to nie wskazuje. Łączność ze światem to nie klasa F jeden, Działa sprawnie, ale topowych prędkości nie rozwija. Na zasięg i jakość rozmów nie narzekałem, wszystko w granicach zdrowego rozsądku.
Podsumowując, bardzo, ale to bardzo dobrze współpracowało mi się z tym urządzeniem podczas testów. Spokojnie mogę Wam polecić, jeżeli tylko szukacie urządzenia w tej półce cenowej. Na sam koniec zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście byli na bieżąco. Koniecznie dajcie również dzwoneczek, aby nie ominęły Was żadne nowe filmy. Cześć i do zobaczyska.